Kolejną wartość, którą ustawiłem, to jest czas załączenia 0,35 sekundy i czas wyłączenia 0,95 sekundy. I jak tu widzicie, też czasem skoczy prąd 1,9 ampera. Po prostu układ musiałbym sobie dokładnie przeanalizować. Tutaj zrobić parę testów dodatkowo i wtedy Wam pokazać jak najlepszy rezultat, bo to nie ma sensu tutaj pokazywać wszystkiego, bo to się przeciągnie wszystko w czasie i byłoby dużo odcinków, które nic by nie wnosiły. Tak więc ja sobie to wezmę, wszystko będę tutaj przetestuję, sprawdzę, w jakim układzie czasowym najlepszy jest prąd impulsowy. Dziękuję za oglądanie.